Przypadki słowa. Przedstawia Dorota Gacek.
W tym tygodniu słuchamy wierszy Stanisława Barańczaka. Okazją do tej prezentacji jest publikacja w prestiżowej serii Biblioteka Narodowa zbioru poezji tego autora. Wczoraj słuchaliśmy wierszy związanych z realiami Polski Ludowej, w której wobec postaw konformizmu i akceptacji zniewolenia bohater szukał sfer niezależności i oporu. Barańczak był aktywnym uczestnikiem opozycji demokratycznej, związanym z Komitetem Obrony Robotników i drugoobiegowym pismem Zapis. W 1981 roku wyjechał do Stanów Zjednoczonych, został wykładowcą na Uniwersytecie Harvarda. Po wprowadzeniu stanu wojennego nie mógł wrócić do Polski. Do śmierci w 2014 roku mieszkał za oceanem. W jego poezji z tego czasu pojawiają się realia i krajobrazy amerykańskie, szosy, samochody, metropolie, a także opis konieczności przyzwyczajenia się do życia w innym kraju i wspomnienia z opuszczonej ojczyzny. Wiersze Stanisława Barańczaka czyta Krzysztof Gosztyła.
Druga natura. Po paru dniach oko się przyzwyczaja do wiewiórki, szarej, a nie rudej, jak Pan Bóg przykazał, do samochodów, przeciętnie o 1,5 metra za długich, do zbyt czystego powietrza, w którym rysują się świeżo malowane reklamy na dachach, obłoki i pożarowe drabinki. Po paru tygodniach przyzwyczaja się ręka do innej pisowni jedynki i do nieprzekreślania siódemki, nie mówiąc o opuszczaniu kreski nad N w podpisie. Po paru miesiącach nawet język umie układać się w ustach w ten jedyny sposób, który zapewnia właściwą wymowę the. Jeszcze parę miesięcy i przyklękając na ulicy, aby zawiązać sznurowadło, uświadamiasz sobie, że robisz to, aby zawiązać sznurowadło. Nie po to, aby rutynowo zerknąć przez ramię, czy ktoś za tobą nie idzie. Po paru latach śni się sen. Stoisz przy zlewie w kuchni leśniczówki, w pobliżu miejscowości Sieraków, gdzie po maturze nieszczęśliwie zakochany spędzałeś wakacje. Twoja lewa dłoń unosi czajnik, prawa kieruje się w stronę gałki kranu. Sen jakby uderzył w ścianę, staje nagle w miejscu, z męczącym natężeniem skupiając się na niepewnym szczególe, czy gałka była porcelanowa, czy mosiężna. Śpiący jeszcze, wiesz przeraźliwie jasno, że od tego wszystko zależy. Budząc się, wiesz równie jasno, że nigdy się nie przekonasz. Kontrapunkt.
Wariacje dla Goldberga w rozpoznawalnym od razu nagraniu Glena Goulda bryznęły z głośników stereo, gdy włączył starter. I z tym gwałtowniej mdlącą odrazą, męką właściwie przeklął to, co natychmiast stanęło tępą przegrodą w poprzek rwącego strumienia akcentów. Świadomość, że się musi pośpieszyć, jeśli na wieczór chce zajechać do miasta, znaleźć gdzieś parking w centrum o tej porze i zdążyć przynajmniej na koniec wiecu, na którym jak dobrze pójdzie uchwali się z 5 rezolucji potępiających w sposób stanowczy, kategoryczny i całkowicie bezsilny łamanie praw ludzkich i ucisk. Nie, żeby nie był już w stanie czuć bólu, współczucia, goryczy. Im później, im odleglej, tym większą to miało wartość, tym łatwiej, może z nerwów, łzy piekły w kącikach oczu. Przez chwilę, przez chwilę gładzić zwięźle spleciony warkocz kontrapunktu, rozważać cud współistnienia głosów, z których każdy odbywa w czasie osobną podróż, a w każdym punkcie czasu związuje je inna harmonia. Życia by nie starczyło, nie tylko tej chwili. Odłóż to na później. Przyspieszył i dopiero gdy ostro hamował przed skrzyżowaniem, niejasna myśl, że w tak gęstej muzyce jest miejsce na wszystko, z nim włącznie, że jedno nie przeciwdziała drugiemu, że nie on słucha, ale muzyka użycza mu słuchu, czasu, cierpienia, wszystkiego, co przewidziała.